Cześć! W tym krótkim nagraniu chcę Ci pokazać, w jaki sposób bardzo prosto można zmienić okładkę do transmisji na żywo na Facebooku. W przeciwieństwie do Instagrama, gdzie taką okładkę dodajemy od razu po zakończonej transmisji, tutaj należy najpierw opublikować transmisję na żywo, a później można edytować, ale tylko z poziomu komputera. To jest ostatni live, który mam u siebie na tablicy na Facebooku. W prawym górnym rogu są trzy kropki, klikam je i jest taka opcja jak edytuj post. Po najechaniu kursorem na ten właśnie teraz miniaturę, która się wyświetla, jest taka opcja edytuj i tutaj już mamy możliwość zmiany właśnie miniatury, czyli change thumbnail, mamy albo wybierz proponowany i to jest to, co jest teraz. Mamy opcję załadowania obrazu, z przesłania go z naszego komputera lub wybrania z transmisji. Ja chcę korzystać tutaj z tej opcji załadowania obrazu, więc przesyłam obraz, który wcześniej stworzyłam. Klikam zapisz, następnie zapisz i to już jest wszystko. Ta właśnie miniatura, ta okładka została zmieniona. Mam nadzieję, że to dla Ciebie było pomocne. W opisie do tego nagrania podam Wam, jaki jest wymiar okładki. Jeżeli macie, tak jak ja miałam tutaj ostatnio taką transmisję z prezentacją w tutaj pozycji pionowej oraz jaki rozmiar jest okładki, jak stworzyć, jak przygotować, jeżeli macie transmisję bezpośrednio z telefonu właśnie w pozycji pionowej. Dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia wkrótce.